Boże.
<laughs>
A ja sobie mówię, że zaraz wejdzie youtuber z tego, z konta, z głównego.
Lecimy dalej.
Niech on zaznaczy.
A ty teraz zmieniłeś nick, czy co?
No.
Nie, on poszedł na swoje główne konto.
Ja po prostu mam drugie konto, wiesz, bo mam pobocze, żeby nie wiem, za dużo znajomych.
Jesteś moim ulubionym youtuberem.
<laughs> Dziękuję.
O Boże. No zawał zejdę.
Spokojnie, Filip, chill.
Tym jak wysłałem ci filmik, jak robię świecę na krześle.
<laughs> Coś świecę robi.
No serio, zrobiłem już.
Tylko ja mam typa na domu.
<laughs> Ja pierdzielę.
Ej,
O
A ja nie mam
masz.
kurczę.
broni.
O kurde, masz. Bo ja nie mam broni.
Nie, nie lecę już.
Kurde, bo ja nie chcę zginąć.
Kevin, nie gin.
Kurde, ile ich tu jest?
Gość jest one hit, leży.
Oj, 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 nie mam nigdzie broni.
Czekaj, bo on broni nie ma chyba. On broni nie ma.
Leży!
Ej, bo ja nie mam broni tak samo. Idę do Kevina.
Ja mam tylko MK.
On mnie uratuje.
Ej, nie!
Po nie, nie, nie.
Ej, ja Filip, pamiętasz jak ten? Mieliśmy taką samą sytuację, byliśmy w tym samym bloku.
Zginąłem.
No jeden leży. Nikt nie mam.
THEKEWRRin, jesteś kozakiem. Uda ci się.
O nie! On nie może umrzeć. Idę wam pomóc. O nie, bo ja mam jeszcze
Kevin.
Idę do ciebie.
typa.
Tu, tutaj lecę z naszami.
Ja sobie zobaczę perspektywę Kevina.
On typał, nie mam amunicji.
Tu. Dwóch, dwóch, uciekaj.
Leży! Lecę do ciebie.
Amunicja by się przydała.
No przydałoby się, bo bez amunicji tam.
Mam apteczkę, mam apteczkę.
A jak to przegramy, to zagrasz jeszcze jeden mecz?
Dobrze, dobrze.
Ja tutaj jestem.
Idę po ciebie.
O, dzięki.
Dobra, powodzenia.
Filipa, ty masz jeszcze live'a?
Nie, teraz nagrywam odcinek.
Okej.
Weź szybko. Dwa. Nie! O, ale
Nie, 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 nie.
No.
ja w ogóle nie mam broni.
Dobra.
Perspektywy Kevina.
Kevin ma już full HP. Tam są bronie.
No to idealnie.
Ale ten kilof jest fajny. Teraz mi się tak
A jak możemy cię nazywać?
Kevin.
Tak?
Albo Kevin, nie wiem jak woli to. To jest!
Leży.
Tu wyjście.
O, ale to był ten kontrola player.
Filip! Masz 10 sekund.
Nie zdążymy.
O cholera.
O nie.
Ej, bo ja nie mam broni, nie mogę wam pomóc.
Dalej, ja liczę.
Błagam.
Moja karta.
Leży.
Ale ty masz przeczucie, 2 sekundy.
Pa, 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 tego gościa.
O, mam broń, lecę do was.
No dawaj, dawaj.
Nie. Więcej amunicji się przydała, dobra.
Ja ci mogę dać!
No, Filip, dawaj.
Trzymaj!
Daj te lekkie, amo, lekkie, lekkie, lekkie. Nie masz lekkich?
Mam.
O, dobra. Weź resztę, weź resztę.
Nie! Nie chcę.
No dobra.
Ja sobie ustawiam broń.
Michwał, czemu ty awczysz? A nie, dobra, nie.
Nie awczę, nie awczę, bo ustawiam sobie broń.
Oni są tam.
Jestem u was.
Gościu to nie myśli. O Boże! A on wyszedł. Ej, P90, weź sobie THEKEWRRin. Bo ja nie lubię PM-ów.
No dobra. A jeszcze jeden gość jest.
Dawaj go.
On ma low HP.
Spam, spamet.
Leży.
Nice, super.
Ja się uleczę bandażami. Ale dlaczego do nas wbiłeś? Miałeś tyle osób.
<laughs> Dlaczego nie?
Boże, nie wierzę w to.
Aż już nie umiem edytować tego.
Ej! Trzymaj, trzymaj. Weź sobie.
Dobra,
Na pewno?
ja już się pocę.
Ja już się uspokoiłem.
100%?
Ja też.
Nie no, ale dalej, dalej już nie wiem.
No.
Po prostu umieram.
Co jest tym tirem? What the fuck?
Co tak?
Chcesz am do czegoś? Mam do wszystkiego.
Pomyśl sobie, co oni myślą, jak biorą ciebie jako cel.
Albo chcesz am jakiś mac albo coś?
Nie wiem, ja jakbym dostał taki
Nie, nie.
A no to masz granaty pod
cel, to bym na pewno nie szedł. Nie
Ja bym po
te.
pod głową ten.
prostu wyszedł z gry.
Co jest?
Coś ty rzucił z was?
No, nic nie chciał, no to masz granaty.
Ej, ej.
Ej, THEKEWRRin, tak jak czasami cię oglądałem, to dopiero po paru odcinkach się skapnąłem, że jesteś w Infinity.
Nie no, ja od razu wiedziałem, że on jest, bo oglądałem Jacoba i innych youtuberów Kewrina.
On jest Bogiem po prostu.
Oglądałem wszystkie twoje turnieje. Wszystkie dosłownie. Ty masz takiego dobrego aima.
Nie tylko.
Dziękuję.
Tylko on edytuje jak Mongrel.
Ej, ma ktoś dużo poty i kewa.
Chodźcie, mam splaszę.
On jest lepszy.
Chce ktoś?
No, THEKEWRRin.
THEKEWRRin, chcesz? Bo ja mam
Ja.
No, wezmę, ale podziel się, bo też nie ma kawa.
taktika.
No ale to najważniejszy.
Ja piję małe kewy. <laughs> O właśnie. Trzymaj!
Ulecz się.
Wypiję, wypiję.
Chodź.
Ty też masz kawa. Pij sobie.
Chodź.
Chodźcie, mam splaszę.
Weź, weź. Gdzie?
THEKEWRRin.
Moment.
Chodź, ja splaszę, proszę.
<laughs> Proszę.
Bonus.
Nie no, dzięki bardzo, że weszłeś do naszego live'a.
Ej, da...
I że nas dodałeś do znajomych.
Co?
Bardzo ci dziękuję.
A co, po prostu przeglądałeś live jakiś...
Ej, a wiesz? Ej, a to jest twoje główne konto?
Tak.
Tak, to jest gówno.
Infinity Kevin? A na nim też masz renegatkę?
Tak, to jest gówno. Nie, no nie mam tylko, nie wiem, karnet trzeci sezon chyba. Takich zawsze chyba.
O. Ej, łódko. Wiesz.
Wszystkie leczenie, co wyłowicie, dajcie Kevinowi.
Czemu?
Nie, bierzcie sobie.
Ale ja mam meduzę, no to każdy może ją wziąć.
Ja też mam meduzę.
No, chodźmy.
No to chodźcie, bo to są splesze, tak jakby.
Chodź, chodź jeszcze na meduzę.
Czekaj.
Kevin.
Dobra, po prostu przyjdź do niego.
No i tutaj, bo oni tylko 10.
Szczelina ryba.
Grałeś wczorajszy turniej?
Nie, wczoraj nie grałem to.
Ja grałem.
A jutro
Kto
Ej,
będziesz grał czy
strzela?
chłopów mamy.
tam dziś?
Ej, kto strzela?
Nie wiem, szczerze wspólnego.
Ej, bo mamy 100% zagrożenia, więc gdzieś mamy chłopów.
A!
O cholera!
O nie, Kevin ma low!
Dobra.
Kevin, zaraz dam ci
Ej, Riff?
Ja go spamuję.
rybkę. Szybko!
Minus 30.
Hamujemy!
On nie może zginąć.
Kevin, uważaj! I tak cię podniesiemy. Nieważne, czy w strefie, czy nie. Ej, chodź na rybkę.
No poczekaj, bo ty tutaj.
Raszujemy go, raszujemy go.
Ej, ja mam Rifta.
On nie może żyć.
Leży.
Riff?
Dobrze!
Ej, Riff, Riff, Riff.
Rift, rift, rift.
Nie no, ale nie potrzebujemy.
No używaj!
O. A bo ty, ale ty masz loa.
O Boże.
Kevin, dam ci bandaże i rybki, chodź.
Jak ja się cieszę.
A, tutaj było, ale spokojnie.
Nie no, dam ci, bo ja i tak nie potrzebuję. A mam full. Gdzie ty jesteś?
Nie no, ja zejdę na zawał.
Łap.
Ja dalej tak się cieszę.
Nie wiem.
Ulinka robimy.
No a jak?
Daj to dla Kewrina może.
Co?
Tutaj masz, ja tego nie wezmę. To dla ciebie. Wszystko dla ciebie. A jeszcze masz macy, bo chyba nie masz.
Żwalki się miły.
Tu, proszę.
O.
O, nie wierzę w to.
Tutaj masz 200 maców. Znaczy, no 250.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Ale ty dostajesz.
Nie no, chcesz mój lód? Chcesz mój lód?
<laughs> Nie, nie, tego lutu.
Chcesz wpady?
Ej, chcesz moje konto?
Nie, nie, nie.
A po co mu konto twoje, jak on ma renegatkę?
Sprzeda sobie.
Daj mi konto. O to.
No dobra.
Zjem sobie rybkę.
Zachow. Uhu.
Lecimy.
Patrzcie, co ja robię! Łatwo!
Co?
<laughs> Ja pierdzielę! Ja latałem!
Rift, rift, rift zabiera.
Zabierę, zabierę.
Chce ktoś PMA? Ja nie gram z
Ja nie.
Ej, chodź,
PM-ów, więc...
To ja mogę.
Kevin na chwilę. To ci pokażę, emotkę ci wyślę. Chodź, chodź tu.
<laughs> Motkę.
Chodź. Tak to byś się nie zgodził.
Czekaj. No nie. Gdzie jest ta motka?
Ja też szukam emotki.
No nie, akurat teraz nie mogę jej znaleźć.
Ja idę z Kewrinem. To jest najbezpieczniej.
Wiesz co? Ja chciałem ten? Ja chciałem wysłać emotkę to taką...
Ja ci wyślę emotkę, jak jej nie masz. Ale mam mało fałdolców.
Weź, chcesz tą rybkę?
Dlatego taką tanią ci wyślę bardziej.
Nie chcę. Mistrz Wel, chodź za mną, dobra?
No.
To na chwilę.
Słyszysz, on powiedział twój nick.
No.
A mój nick to jest taki, że się czyta go tak jak nigdy. Co ci kupił?
On chce ci kupić rewolwer.
Trzymaj.
Ja cię kocham.
O. Widzisz, walka najbardziej. Tam.
A to sobie chodź, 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 chodź.
O.
A dobra, nie mogę.
Dobra.
Myślałem, że mogę kupić wszystkim, ale dobra.
Ile ty masz złote? 10
Idę się
Kevin, Kevin,
ko?
zabić.
chodź, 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 chodź. Patrz, patrz.
Idę się zabić.
To dla ciebie.
Idę się zabić.
To dla ciebie.
Juuu.
O, ty też to masz.
Idę się zabić.
Nie mam tej emotki. Ej, bo Stefa w ogóle.
Chłopy!
Musisz kogoś zabić w tej rundzie z tego.
Ej, on do kilofem nas wali.
Oj, oni jadą bez nas.
Nie mam na daleko nic.
Nic nie trafione.
Dobra, ja wchodzę pod ziemię. I lecę do nich. Szybko, mistrz walk, musimy pomóc im.
Lecimy pomóc!
Ała!
Nie zostawimy ich.
Szybko!
Ej, uważaj, góra, góra, góra.
Jak Kevin ginie, to ja nie poddam się bez walki.
Został! Leży! Ej, zabija się.
Szybko, 31.
Leży.
Lecę was podnieść.
Dobra.
Uciekam! Nie dam mu.
Ej, ja mam ślurporybkę.
To zaczyna by Kevina, ten ginie.
Wow! Pomożecie?
Leży. Leży.
Jest, dobra.
Dobra!
Lecimy!
Chcesz do czegoś Kevin ammo albo coś? Bo ja mam do wszystkiego dużo.
Nie, nie chcę to.
Nie,
Może tylko PMA, bo mam bardzo dużo.
mi by się przydał o.
Ej, ma ktoś trochę matsu?
Kevin, mam dla ciebie tego.
No chodź, ja ci dam.
Wow, wbiłem 122 level.
Dziękuję.
Trzymaj!
Użyjcie sobie, to jest... Balbal nie może do tego.
Kevin, ty masz mniej. Ty musisz.
Najmniej masz.
Ja mam najmniej.
To jest balbal, bierz, bierz.
Cicho.
Cicho!
A. Cicho i to tam.
Bierzemy cel.
O.
Nie wierzę w to.
Ile macie?
Ja dalej nie dowierzam.
Nie tak.
Ej, a będzie z tego odcinek?
Ej, ja mam tylko dwa fragi. O nie. Chłopów gdzieś.
Ej, bo Kevin się bije.
O nie!
Co? Nie!
Marnujcie wszystkie macy, żeby do niego przyjść. A nie, on jest za dobry. On jest za dobry, on ich porobi.
Spokojnie, spokojnie.
Tak.
Robił?
Zapomniałem. Porobił ich.
Boże.
Ej, tu jest ten. Slurp truck.
Lecę do was!
Ej, to jest typo. Dostał. Ja maksów nie mam.
No chcę też trafić z tego.
Pomóżcie!
Dostał. Leży.
Lecę do was.
Dobrze.
Łatwo.
Dawaj.
Dobra, podnoście go. Ja mu dam rybki i... No rybki.
Trzymajcie we dwójkę, bo będziecie mieli mało.
Dobra. Dobra.
THEKEWRRin, mam coś dla ciebie.
Ej, chodźcie tam, bo tam jest to slurpowe.
Chodź.
Ty byś oddał swoje konto, swój lód.
Rybka to dla ciebie.
Ej, tu jest bounce pad,
Dla ciebie.
Boże, bo strefa idzie.
tu jest bounce pad. Odbijcie się bounce padem i chodźcie tutaj. Bo to jest beczka
Gdzie?
No spokojnie.
slurpowa.
Ej, bo ja mam 8 spadów.
Najlepiej.
Chce ktoś?
Ale to jest beczka slurpowa.
Ale mam dużo matków. Ktoś chce? Ja mam 1000, 1000, 1000.
No ja mam 230,
Daj.
Idźcie na ten.
30.
O Jezu.
Idźcie na beczkę, ja sobie pójdę w ten.
Kurde. Jak dojdziemy do...
Chodzicie nie, każdemu fejsowego.
Chodź tam. Nie no,
Balbal
Nie, ja mam pełen, ja się uleczę.
spadłem. Chodź. Chodź, Xawi, dam ci.
Najpierw do strefy.
Najpierw dam ci 500 matsa.
Ej, tu są!
O nie.
O tu. Jeden przecież. Ej, skillofa go dawajcie.
Nie, bo ja mam tu. A tu, czy...
THEKEWRRin! Nie gin!
Ej, bo typa! Tam, Jagina.
Nie gin. Znaczy ty nie jesteś ważny tak bardzo jak Kevin.
O, dostałem spraya.
Ej, no ważny jest, no, nie mówcie tak.
Nie no, że...
Ej. No tak, że ja. Teraz to
Ja nie jestem
Chcemy.
żartuję.
Ej, czekaj, chyba nie zdążymy. Czy w ogóle... Nie, ja nie zdążę!
Ty idź.
To jest biegi, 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 biegi.
No.
Nie.
O cholera, dobra.
Weź mnie ściągnij.
Dobra. Ty to wygadujesz jeszcze.
Nie no, ja już go nie wezmę, ale ja mam 30 HP.
Nie, proszę, weź mnie.
Ej, bo ja muszę kończyć.
Kurde. To papa.
Dobra, ale...
Pa.
Czekaj, weź go wędkę ciągnij. Albo kurde.
Zagram potem, bo muszę...
Nie idźcie po kartę, nie idźcie.
Trzymaj. Ej, trzymaj. Chcesz pompę?
A, kurde, masz bandaże?
Nie.
Ej, bo Kevin... Czekaj, to ty masz taki słaby lód. Kevin... Nie no, ma dobry. Nie uda wam się.
O, bandaże, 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 bandaże.
Ja wyłowiłem dużego kewa.
Że wy wszystko robicie, żeby mnie odrodzić? To już i tak nie będziecie mieli gdzie. To jest was kozaki.
Nie no, ja słaby jestem.
Nie wiem, co jest prawdziwy Kevin.
Dobra, idziemy. Cholera, może być ciężko, ale dobra.
Masz pady, masz.
Pomóż, mam dwójkę. Jeden ma... Oni mają taki low.
Idę, idę.
Pomóż! Oni mają bardzo low. Nie, no oni sobie mną rzucają.
Udało się. O, ale znajdę. Taktyczna, o nie. Tak.
Oh.
A ty jesteś kozakiem. Nie.
O, nie mam masy już.
Może arenę zagramy.
Szkoda. Ja już będę leciał głęb, ale możecie mi dodać na Discordzie, to jeszcze jutro pogramy.
Dobra.
Okej, a o której?
Nie wiem, dobra, teraz mam się w lobby, czekajcie, ten tag Discorda, żebyście mogli mi dodać.
Dobra.
Mhm. Nie wierzę w to.
Ale on gra na PS-ie, ale ma też komputer, dobra.
Patrzcie, co odblokowałem.
No.
Wow.
Wbij 130 poziom, to będziesz miał jeszcze tą drugą.
Dobra, wpisuję. Gdzie to się robi, bo ja zapomniałem.
A gdzie ty to napisałeś?
Co masz dodać tam? Tutaj jest na czacie w grze, wiesz?
A Kevin ten?
Tak.
7067, ten.
Tak.
Dobra. Już. Discord. Na chwilę się zmutuję.
Wysłałem. Ja jestem Filip.
Zaakceptowałem.
Dobra. Nie wierzę. Wiesz, co jest najgorsze?
<laughs> Co?
Że nie mam twojego kodu twórcy w sklepie.
Nie szkodzi.
Ale musisz mi dać twój kod, żebym wpisał. Powiesz, jaki masz kod twórcy?
THEKEWRRin.
Dobra.
Takiego napisałem ci.
Zobaczę, zobaczę. Kurde. Skraszowało mi Fortnite.
Mistrz walk dodałeś już?
On się zmutował na chwilkę. Ale mi Fortnite skraszowało. Chyba. Tak. I nie mogę nic zrobić. Smutno.
No boż. A ty nagrywałeś odcinek jakiś?
Kliping porobiłem sobie, no.
Uuu. To ostro. Oj, oj, oj. Tego się nie spodziewałem. Nie no, nie wierzę w to dalej. <laughs> Boże, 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 Boże. Jesteś Face Sway. A czemu ty masz tak mało subów? Więcej powinieneś mieć. Jak jesteś w końcu w teamie Infinity.
Why your nickname is El Chapo?
Co?
Nie wiem, tak po prostu.
Poczekaj, ja muszę zresetować Fortnite. O nie, nie muszę. Dobra. Pog. Dobrze, że zrobiłem live'a. Dobra. Mam twój kod twórcy w sklepie.
Dziękuję.
I nie wiem. I dziękuję.
Halo? Później ci dodam, dobra?
Dobrze, tylko zapamiętaj.
A jak nie zapamiętasz, to...
Dobra, ja będę kończył.
A ty już spadasz?
Dobra.
Tak.
To siema.
No dobra.
To papa i kozakami.